O nie! Zginę. A nie! Witam w kolejnym odcinku Apkomanii. Ja jestem Dominik. Tym razem zrecenzuję gierkę Microtrip. Jest to naprawdę niesamowicie fascynująca minigierka. Naprawdę e, lata się takim małym, jak to tak wytłumaczę, zarazkiem, może kropeczką taką po żołądku. Yy, ogólnie w ciele człowieka i się tam omija przeszkody. Prawo, lewo, prawo, lewo. Ja tak sobie myślę, cholera jasna, co to jest microtrip? E, bo nie znam tej nazwy po polsku z angielskiego. Wpisuję y, w, tłu, w tłumacza Google microtrip. Google tłumacz nie umie tego przetłumaczyć, co nie? Mówię, cholera, co jest? Wpisuję w inny słownik microtrip, e, przetłumacza mi inny słownik, e, że to jest mikropasek. No ja się tak zastanawiam, kurwa mać, co to jest mikropasek po polsku? Wpisuję w Google mikropasek yy, i mi się pojawiają jakieś paski czy części zamienne do samochodów. No mówię, nie, cholera, to nie to. Więc naprawdę stwierdzam, że microtrip to może być po prostu mikrob. Ale to tak se strzelam. Sami zaraz ocenicie, co to w końcu jest. Dobra, tak wygląda nasza y, gierka, już się wszystko załadowało, jest napis microtrip, cholera jasna, co to jest tutaj w tle, jakieś widać niebieskie jelita, cholera jasna, przecież ja nie mam niebieskich jelit. Dobra, gramy tym microtripem prawo, lewo. Zjadamy to coś białego i to mnie teraz zastanawia, a to jest bardzo fajne zielone, bo to tak przyhamowuje. Ale tutaj trzeba się śpieszyć. A właśnie, co mnie zastanawia w tym, o w ogóle im więcej zjemy, tym oczywiście bardziej urośniemy, a tutaj czarne gówna to trzeba omijać, bo one zabijają. Yy, małe czarne gówna zabierają życie, duże czarne gówno zabija od razu, więc jeszcze w małe te czarne można uderzyć, ale czarne tu trzeba umieć. O, tabletka! Pomniejszyło mi, ale to jest taki bonus, że, że zabiło mi y, małe y, te czarne coś. Teraz nie wiem, gdzie my byliśmy. O, level dwa, świetnie, w ogóle mój rekord to jest około pięciu tysięcy. Tu jak widać nabijają się punkty.
O. Oczywiście sterowanie można ustawić różnie, ja teraz steruję palcami, ale oczywiście można też... O kurde, zginąłem. Można też sobie ustawić wszystko na żyroskop, ale sterowanie żyroskopem jest y, mniej precyzyjne i trudniej, trudniej po prostu wycelować. To, co mnie zastanawia... Y, y, nie, nic mnie nie zastanawia. Już wszystko rozumiem. Dobra, przede wszystkim gra w ogóle też ma świetną muzykę. Ta fizyka tego, patrzcie, jak on się ładnie tak wygina. To po prostu jest y, świetne. Bąbelki, muzyka, to jest bardzo dobra jest to w ogóle warstwa wizualna. Naprawdę gra po prostu cholera jasna wygląda atrakcyjnie. Tu w ogóle jakieś kurde kręcące się coś, ja nie wiem, ja takiego czegoś nie mam w żołądku. No i sobie tak latamy tym mikrotribem. Pra, prawo, lewo, Jezus Maria. Level dwa. Może mi się uda pobić rekord. Oczywiście nie należy tego za dużo jeść. O Jezus, o Jezus! O nie, zginę. A i tak bym uderzył, to, to bym tylko stracił życie. Tu jest te życie na dole, zwróćcie uwagę, te białe! Jezus Maria. Zwróćcie uwagę, tutaj u góry jest y, taki, takie coś, że jak y, to ten cały czas biały paseczek ucieka i jak ucieknie do końca, teraz właśnie spada, to zginiemy, więc trzeba wpieprzać te białe coś, yy, no żeby po prostu nie zginąć. I jak się oczywiście uderzy w to białe, nie, w to czarne małe, to ten pasek biały schodzi bardzo szybko w dół, a jak się uderzy w czarne, właśnie widzieliście zresztą kilka razy już, to po prostu jak się uderzy w to czarne duże, to się po prostu ginie, no od razu. Dobra, ja się właściwie może zabiję i zagram sobie raz na sterowaniu żyroskopem. O, teraz mamy sterowanie żyroskopem. Jest to naprawdę trudne, trudniejsze, bo na żyroskopie tak mój rekord to jest właśnie dwa tysiące, a na sterowaniu palcami no to właśnie wyrobiłem pięć tysięcy tam ileś. Dobra, ostatni raz już gram i po prostu gierka naprawdę już właściwie ją przedstawiłem. Powiedziałem wszystko, co o niej można było powiedzieć, ponieważ za dużo tutaj w tej grze się nie dzieje. Z całą pewnością mogę ją polecić i dużym, no głównie myślę, że przeznaczona jest dla mniejszych. Ej, tam była tabletka. Eee, nie, dobra.
O, znowu mi zniszczyło małe mikrotriby czy coś tam. No, no, całkiem nieźle. Jeszcze chyba tak daleko podczas nagrywania tej recenzji nie udało mi się dojść. Ej, czyli może jednak na tym, że rozkopię. O, tabletka kolejna, znowu mnie zniszczyła. O, teraz te tabletki oczywiście dają różne bonusy. Teraz jest taki, że mam magnes. O nie, o nie, o nie! Ej, ja, ja tak mam, naprawdę, ja tak mam, że ja taki, że ja tak piszczę, co nie? Czasem ktoś tam powie, no Dominik taki stary facet, a tak piszczy. Ale ja tak mam. Dobra, ej, cztery tysiące już. Dobra, ginę. Nie, nie ginę. Kurde, coś tam było. Ej, ginę. Mam mało życia. Ginę, ginę! Dobra, gierkę widzieliście. Poczekajcie, trochę przyciszę, żeby nie było. Dobra, gierka naprawdę, a właściwie może całkowicie wyłączę głos. Dobra, głosu nie ma. Naprawdę gierkę z całej, no w ogóle polecam ściągać. Microtrip jest po prostu zarąbiste. Naprawdę nawet jest lepsze od poprzedniej gierki, którą zrecenzowałem. Jest to, poprzednio recenzowałem Speedy Car. Naprawdę Microtrip jest o wiele lepszy od Speedy Cara i naprawdę nie zastanawiać się, tylko po prostu ściągać i po prostu ściągać. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału oraz do obejrzenia poprzednich filmów. Tutaj po bokach właśnie macie, yy, po kantach, nie, po bokach czy po kantach, po kantach macie moje poprzednie recki. Oczywiście tych recek jest oczywiście jeszcze więcej, więc je śmiało klikać i oglądać. No i tyle, co nie? Ja już się w ogóle z wami żegnam i, i... Dobrze, to to już koniec tego odcinka, w sumie tak sobie myślę, bo już w sumie nic więcej nie powiem, więc już właściwie koniec.